Cześć muzycy i wokaliści! Ja nazywam się Krzysztof Jan Grys i przekazuję wiedzę, która ma Ci pomóc w rozwoju kariery muzycznej. Jeśli poważnie myślisz o swojej karierze w biznesie muzycznym, to zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić najnowszego odcinka. Dzisiejszy odcinek rozpoczyna nową serię, w której analizujemy dla Ciebie twórczość najlepszych komercyjnych kompozytorów. Postaramy się przekazać Ci wiedzę o sposobie tworzenia przez nich piosenek, aby Twoje kompozycje były jak najlepsze. W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy, jak swoje przeboje tworzy Ed Sheeran. Piosenki Eda Sheerana od lat okupują międzynarodowe listy przebojów. Każdy z jego albumów posiadał singiel, który stawał się radiowym hitem. Prawdopodobnie każdy muzyk i wokalista chciałby umieć tworzyć takie utwory, które są aż tak bardzo popularne i które gwarantują sukces w biznesie muzycznym. Piosenki będziemy analizować w oparciu o cztery składowe. Będą to struktura piosenki, melodia, aranżacja oraz tekst utworu. Pod analizę wzięliśmy siedem najpopularniejszych utworów Eda Sheerana. Są to Shape of You, Thinking Out Loud, Perfect, Photograph, I Don't Care, Sing i The A-Team. Rozpoczynając od struktury utworu, większość z tych piosenek rozpoczynała się od około dziesięciosekundowego intro. Następnie każdy z tych utworów posiadał pierwszą zwrotkę. Między pierwszą zwrotką a pierwszym refrenem pojawia się tak zwany prerefren, co również jest standardem w przypadku tworzenia piosenek komercyjnych. Co jednak odróżnia utwory Eda Sheerana i co możemy się od niego nauczyć, to długość prerefrenu w stosunku do pierwszej zwrotki. Zazwyczaj w utworach komercyjnych prerefren jest dużo krótszy od pierwszej zwrotki, czasami nawet o połowę. Prerefren w utworach Eda Sheerana jest zazwyczaj tej samej długości co pierwsza zwrotka. Buduje to w słuchaczu pewnego rodzaju zaciekawienie, ponieważ piosenka stopniowo się rozkręca. Kolejne elementy struktury utworu są praktycznie identyczne jak te w większości utworów komercyjnych, czyli pierwszy refren, druga zwrotka, trzeci refren, przejście, czwarty refren. Po przeanalizowaniu struktury utworu przejdźmy teraz do budowania melodii. Biorąc pod uwagę siedem największych przebojów Eda Sheerana, najczęściej występujące akordy to G-dur, E-moll, C-dur i D-dur. Akordy te stosowane właśnie w takiej sekwencji są po prostu bardziej przyjemne dla ucha słuchacza oraz sprawiają, że te utwory są bardziej przepełnione emocjami. Kluczem w budowaniu chwytliwej melodii utworów komercyjnych jest tworzenie tak zwanych haczyków. Jest to powtarzająca się część utworu, którą najbardziej zapamiętujemy. To dzięki nim po jednorazowym przesłuchaniu piosenki chcemy ją przesłuchać jeszcze raz. Haczyki są tak skuteczne, że po przesłuchaniu piosenki nucimy je jeszcze kilkanaście następnych godzin.
Zwróćcie uwagę na haczyk instrumentalny w utworze Shape of You. Te kilka dźwięków na klawiaturze przewija się praktycznie przez cały utwór. W utworze Sing pojawia się haczyk wokalny. Sprawia on, że piosenka staje się dla nas dużo prostsza do zapamiętania oraz możemy go wykonywać na koncercie i śpiewać wraz z widownią. Od Eda Sheerana możemy się nauczyć czerpania inspiracji z już stworzonych przebojów. Zastanów się, dlaczego dany utwór jest przebojem i co Ty możesz wyciągnąć z niego i dodać do swojej piosenki. Po tym, jak dowiedzieliśmy się, w jaki sposób Ed Sheeran tworzy melodię, przejdźmy do analizy aranżacji jego utworów. Piosenki Eda Sheerana nie są zbyt skomplikowane aranżacyjnie, natomiast wynika to z jednego prostego faktu. Ed Sheeran występuje najczęściej sam, używając tylko i wyłącznie swojej gitary akustycznej. Jeśli jego utwór składałby się z kilkunastu ścieżek i kilkunastu sampli, to ciężko byłoby go tworzyć podczas koncertu. To, co wyróżnia aranżacyjnie jego utwory, to stawianie głównie na rytmikę. Piosenki powinny być rytmiczne, porywać nas do tańca i do ruchu, energetyczne i uzależniające. Takimi kryteriami kieruje się Ed Sheeran. Jego olbrzymią umiejętnością jest komponowanie romantycznych utworów oraz tych bardziej dynamicznych. Dużą rolę w tym mają kolaboracje z innymi artystami. Jest to prawdopodobnie czynność, której Ty nie wykonujesz, a która mogłaby podnieść znacząco jakość Twoich piosenek. Spojrzenie na Twoją piosenkę oczami innego twórcy mogłoby spowodować pojawienie się nowych pomysłów na melodię, na aranżację czy też tekst. Przechodząc do tempa utworów Eda, jego romantyczne piosenki mieszczą się w przedziale około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt uderzeń na minutę, natomiast te bardziej dynamiczne i bardziej popowe, jak na przykład Sing, około stu dwudziestu uderzeń na minutę. Ostatni punkt, jaki przeanalizujemy, dotyczy tekstów, jakie tworzy Ed Sheeran. Artysta ten, pisząc słowa do swojej piosenki, stara się przekazać i opisać nam pewną historię. Zwróćmy uwagę na przykład na jego pierwszy przebój, The A-Team, gdzie opowiada o młodej kobiecie uzależnionej od narkotyków. Ed Sheeran lubi szczegółowo opisywać bohaterów swoich piosenek. Często pisze o tym, jak wyglądają, jak się zachowują, czy też co przeżywają w danym momencie. My jako słuchacze możemy odnaleźć w nich siebie. To jest największa moc piosenek Eda. Pisze on o rzeczach i o problemach, które spotykają również nas, dlatego tak często do nich wracamy.
Na dzisiaj to wszystkie wskazówki kompozytorskie od Eda Sheerana. Mam nadzieję, że pomogą Ci one w stworzeniu wielu przebojów radiowych i w rozwoju Twojej kariery muzycznej. Napisz w komentarzu pod filmem, o czyjej twórczości chciałbyś usłyszeć w następnym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli uważasz, że był on dla Ciebie pomocny, to daj łapkę w górę i pamiętaj o subskrypcji. Dołącz również do grupy na Facebooku, gdzie tworzymy społeczeństwo świadomych muzyków i wokalistów. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Zapraszam Cię również na naszego Instagrama. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki. Cześć!